Bycie szczerym wobec siebie to jedna z najtrudniejszych, ale i najbardziej satysfakcjonujących podróży w życiu. Kiedy na co dzień żyjemy w kłamstwach i obronie, zmierzenie się z prawdą czasami wydaje się niemożliwe. Ale bycie szczerym jest w rzeczywistości najcenniejszym krokiem, który można podjąć, aby poznać siebie głębiej i osiągnąć wewnętrzny spokój. W tym filmie dowiesz się, jak być ze sobą szczerym i zmienić swoje życie. Część pierwsza. Nie bój się stawić czoła własnej prawdzie. Pierwszym krokiem na drodze do bycia uczciwym wobec siebie jest zaakceptowanie tego, kim naprawdę jesteśmy. Przez większość czasu tłumimy nasze najgłębsze lęki, braki i słabości. Więc dlaczego? Bo ich akceptacja oznacza wyznanie siebie, co często jest bolesne. Ale nie możemy zapominać, że poza tym bólem kryje się lepsze poznanie siebie i rozwój. Kiedy stawiamy czoła własnej prawdzie, fałszywe maski z naszego życia zaczynają spadać jedna po drugiej. Zdajemy sobie sprawę, że większość życia spędzamy prezentując fałszywą tożsamość innym lub sobie. Nauka życia bez strachu o własną tożsamość jest bramą do wolności. Akceptacja siebie takim, jakim jesteś, pozwala zbudować prawdziwe ja, ze wszystkimi swoimi wadami i mocnymi stronami. Odważ się odkryć najciemniejsze, najbardziej ukryte uczucia na swój temat. Na początku może to być trudne, ale to jedyny sposób, aby lepiej zrozumieć siebie i nadać sens swojemu życiu. Nie bój się konfrontacji, wręcz przeciwnie, potraktuj tę konfrontację jako szansę. Ta podróż zabierze cię do bardziej szczerego, silniejszego i prawdziwego miejsca w swoim życiu. Wewnętrzna uczciwość to umiejętność, którą musisz najpierw rozwinąć wobec siebie, a nie wobec innych. Pamiętaj, wszystko zaczyna się najpierw od siebie. Podejmij działania już teraz, aby stawić czoła własnej prawdzie i zbliżyć się o krok do odkrycia, kim jesteś. Część druga. Poznaj swoje blokady mentalne. Odpuść sobie to, kim powinieneś być. Przez całe życie spotykamy się z nieoczekiwaniami ze strony naszego otoczenia, rodziny i norm społecznych. Oczekiwania te nieświadomie nakładają na nas maskę tego, kim powinniśmy być. Jesteśmy tak przytłoczeni tymi oczekiwaniami w naszych umysłach, że po pewnym czasie zapominamy, kim jesteśmy i skupiamy się na tym, jacy powinniśmy być w oczach innych. Pierwszym krokiem do odzyskania naszej prawdziwej tożsamości jest rozpoznanie tych mentalnych blokad i uwolnienie ich. Nauka odróżniania własnych oczekiwań od oczekiwań innych zapewnia wewnętrzną wolność. Oczyszczenie się z wszelkich wzorców myślowych, które cię ograniczają, jest pierwszym krokiem do odkrycia, kim naprawdę jesteś. Aby przełamać te schematy, należy rozpocząć wewnętrzną podróż, ponieważ za tymi przeszkodami kryje się najczystsza wersja ciebie.
Pamiętaj, że oczekiwania innych ludzi cię nie definiują. Każdy dzień jest okazją, aby dowiedzieć się, kim jesteś i określić własne wartości. Poczuj swobodę zbliżenia się do swojej prawdziwej tożsamości, pozbycia się ról, które do ciebie nie należą. Kiedy oczyścisz swój umysł, odnajdziesz prawdziwą satysfakcję i spokój w swoim życiu. Wykorzystaj moc poczucia, kim jesteś, a nie kim powinieneś być. Rozdział trzeci. Prawdziwe refleksje, uczciwe spojrzenie w lustro. Bycie uczciwym wobec siebie zaczyna się od odbicia, które widzimy w lustrze. Większość z nas krytykuje siebie i nieustannie stara się być lepsza w dążeniu do wewnętrznej doskonałości. Jednak doskonałość jest iluzją. Umiejętność uczciwego spojrzenia w lustro wymaga zaakceptowania siebie ze swoimi wadami, słabościami i sukcesami. W tym momencie prawdziwe pytanie brzmi, kiedy patrzysz w lustro, czy naprawdę widzisz siebie, czy też jest to wyidealizowany obraz, który chcesz zobaczyć. Szczere spojrzenie na siebie oznacza nauczenie się akceptowania razem swoich dobrych i złych stron. Daje to możliwość rozpoznania i poprawienia swoich słabości, zamiast zaprzeczać imienia. Szczery pogląd jest podstawą lepszego zrozumienia siebie, zdrowszego postrzegania siebie i osiągnięcia wewnętrznej satysfakcji. Największa zmiana w twoim życiu zaczyna się, gdy zaakceptujesz siebie w swojej najczystszej formie. Za każdym razem, gdy spojrzysz w lustro, zaakceptuj wszystkie aspekty siebie i bądź dla siebie dobry na swojej drodze rozwoju. Pamiętaj, że połączenie się ze swoim prawdziwym ja jest pierwszym krokiem do znalezienia wewnętrznego spokoju i szczęścia. Pojednawszy się ze sobą, mocniej wkroczysz w świat zewnętrzny. Rozdział czwarty. Łączenie się emocjonalne ze sobą. Jednym z najgłębszych sposobów bycia uczciwym wobec siebie jest zaakceptowanie uczciwości emocjonalnej. Często tłumimy nasze uczucia, ignorujemy je lub unikamy konfrontacji z nimi. To oddala nas od nas samych i sprawia, że czujemy się emocjonalnie oderwani. Co więc oznacza emocjonalny kontakt ze sobą? Oznacza to akceptację swoich uczuć bez osądzania i zrozumienie wartości wszystkich emocji, zarówno bólu, jak i radości, w twoim życiu. Emocjonalne połączenie się ze sobą pozwala nam odkryć bogactwo naszego wewnętrznego świata. Nasze bóle, nasze lęki, nasze radości, nasze szczęście. Wszystkie one są w rzeczywistości elementami, które czynią nas tym, kim jesteśmy. Zrozumienie ich i docenienie ich to szacunek, który sami sobie okazujemy.
Kiedy zaakceptujesz, że wszystko, co czujesz, ma znaczenie, poznasz siebie głębiej i staniesz się bardziej wyrozumiały dla innych. Podczas procesu tworzenia więzi możesz zadać sobie ważne pytanie. Co mi mówią te uczucia? Każda emocja niesie ze sobą coś nowego, czego można się o sobie dowiedzieć. Nawet negatywne uczucia są częścią wewnętrznego rozwoju i samodoskonalenia. Kiedy połączysz się emocjonalnie ze sobą, zdasz sobie sprawę, że twoje emocje nie są tylko reakcją, ale przewodnikiem twojego osobistego rozwoju. Emocjonalne połączenie się ze sobą pozwala na posiadanie silnego wewnętrznego systemu wsparcia. Możesz zaufać sobie w trudnych chwilach, intensywniej przeżywać pozytywne emocje i odnajdywać głęboki sens życia. Pamiętaj, że obejmując swoje emocje, obejmujesz także siebie. Rozdział piąty. Pogódź się ze swoimi osądami. Moc przebaczenia sobie. Człowiek ma naturalną skłonność do popełniania błędów. Jednak osądzanie siebie za swoje błędy utrudnia znalezienie wewnętrznego spokoju. Pomyśl o błędach, które popełniłeś w przeszłości. Może są rzeczy, których żałujesz i które chciałbyś zmienić. Jednym z najskuteczniejszych sposobów bycia uczciwym wobec siebie jest pogodzenie się z tymi błędami i wybaczenie sobie. Pogodzenie się ze swoimi osądami otwiera drzwi do przyjęcia przyszłości, a nie przeszłości. Przebaczenie sobie jest tak naprawdę wyrazem miłości i szacunku do siebie. Nasze błędy dają nam lekcję życia, to nas dojrzewa i wzmacnia. Kiedy sobie nie wybaczamy, te błędy stają się ciężarem i sprawiają, że nasza podróż życiowa staje się cięższa. Jednakże podejście do siebie ze współczuciem i postrzeganie błędów z przeszłości jako okazji do nauki zapewnia wewnętrzną wolność. Nie pozwól, aby błędy z przeszłości cię definiowały. Błędy należy postrzegać jako kroki prowadzące do poprawy. Kiedy sobie wybaczasz, tak naprawdę dajesz sobie szansę na rozpoczęcie życia od nowa. To krok, który doda ci wartości i zainspiruje do nowych początków. Podczas tej podróży pamiętaj, nie jesteśmy doskonali i nie musimy tacy być. Oceniając siebie, możesz stracić szansę na poprawę siebie. Bycie szczerym wobec siebie ma największy sens, gdy nauczysz się sobie przebaczać. Pogodząc się z każdym przeszłym doświadczeniem, możesz osiągnąć wewnętrzny spokój i dodać nowe światło do swojego życia. Rozdział szósty. Codzienna refleksja. Pytanie, które należy sobie zadawać każdego dnia. Bycie szczerym wobec siebie wymaga ciągłej praktyki, a włączenie tego do codziennych nawyków może zrewolucjonizować twój wewnętrzny rozwój. Jak więc możesz kontynuować tę praktykę? Wyrób sobie nawyk zadawania sobie codziennie szczerego pytania, co tak naprawdę dzisiaj dla siebie zrobiłem?
To proste, ale głębokie pytanie pozwala zakwestionować znaczenie wszystkiego, co robisz w ciągu dnia. Zadając sobie to pytanie, możesz rozwinąć bardziej ostrożne i świadome spojrzenie na każdy aspekt swojego życia. Kiedy codziennie się nad tym zastanawiasz, z czasem zaczynasz zdawać sobie sprawę, które zachowania są dla ciebie dobre, a które negatywnie na ciebie wpływają. Zrozumienie tego, co naprawdę cię spełnia, pomoże ci zmienić wartości w twoim życiu. Aby dowiedzieć się więcej i dowiedzieć się, jak skutecznie komunikować się z kobietami, przeczytaj nasz artykuł Jak rozmawiać z kobietami. Trójmroczne psychologie. W tym artykule szczegółowo omówiono subtelności i strategie ciemnej psychologii w komunikacji z kobietami. Magia codziennej refleksji polega na tym, że małymi krokami inicjuje dużą zmianę w kierunku lepszego poznania siebie. Dzięki temu możesz rozpoznać nie tylko swoje sukcesy, ale także swoje niedociągnięcia. Każde pytanie, które szczerze sobie zadajesz, otwiera nowe drzwi do twoich wewnętrznych odkryć. Dzięki codziennej refleksji możesz stać się menadżerem własnego życia i kierować swoim życiem, podejmując bardziej świadome kroki. Ta krótka wewnętrzna rozmowa ze sobą może uczynić twoje życie bardziej znaczącym. Zadając sobie codziennie to proste pytanie, z czasem otworzysz drzwi do zbudowania bardziej oryginalnego, uczciwszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Rozdział siódmy. Dąż do prawdy małymi krokami. Zacznij od uczciwości wobec innych. Kolejnym ważnym krokiem w byciu uczciwym wobec siebie jest bycie uczciwym wobec innych. Przez większość czasu ukrywamy nasze prawdziwe myśli przed bliskimi i staramy się prezentować inaczej. Jednak bycie uczciwym wobec innych jest w rzeczywistości jednym z podstawowych elementów bycia uczciwym wobec siebie. Jak więc zacząć być uczciwym wobec innych? Podejmując małe, szczere kroki. Otwarta komunikacja z ludźmi, których kochasz, sprawia, że jesteś bardziej szczery zarówno wobec siebie, jak i innych. Dzielenie się myślami, uczuciami i emocjami bez ich ukrywania łagodzi wewnętrzne ciężary i zwiększa poczucie własnej wartości. Relacje budowane na szczerości tworzą silniejsze więzi i wzmacniają cię pod każdym względem. Ponieważ bycie otwartym i szczerym wobec innych pozwala lepiej poznać siebie. Ważne jest, aby w tym procesie podejmować małe kroki. Możesz na przykład zacząć od podzielenia się szczerą prawdą z przyjacielem, partnerem lub członkiem rodziny. Na początku może się to wydawać trudne i możesz nawet napotkać wewnętrzny opór, ale gdy wprowadzisz tę uczciwość do swojego życia, twoja relacja ze sobą wzmocni się. Kolejną zaletą uczciwości jest to, że łatwiej możesz dokonać zmian, które chcesz w sobie zobaczyć. Zaakceptowanie faktów otwiera drogę do rozwoju osobistego i pozwala na mniej defensywną postawę wobec siebie. Kiedy staniesz się uczciwy wobec innych, zobaczysz, jak cenne jest życie w pokoju ze sobą.
Uczciwość we wszystkich obszarach życia jest najczystszą formą przyjęcia własnej prawdy. Kiedy uda nam się być ze sobą szczerymi, nie tylko odnajdziemy wewnętrzny spokój, ale także nadamy głębszy sens naszemu życiu. W tym filmie odkryliśmy sposoby rozwijania wewnętrznej uczciwości i podjęliśmy ważne kroki w kierunku lepszego poznania siebie. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętaj, że prawdziwa siła pochodzi z bycia w pokoju ze sobą.